Ja tylko dopowiem tutaj jeszcze, w ostatnich dniach miałem w sumie testową przyjemność, no w sumie przyjemność, mogę powiedzieć o tym w kategorii przyjemności, testować w stajni DeepSeeka, akurat nie ten model R1, natomiast oni mają ten model czatowy, który gdzieś dorównuje GPT-4o w kontekście generowania treści, czyli takie typowe zadanie dla specjalistów SEO, dla marketerów. I naprawdę w języku polskim radzi sobie nieźle, aż byłem w szoku. Gdzieś dogrzebałem się do informacji, w której podali, że korpus języka polskiego był również elementem danych treningowych.
Tak, jest.
Więc jakby to jest bardzo ciekawe. I dla przykładu, wiesz, tutaj troszeczkę zrobiłem to ze względu na ciekawość moją i zastosowanie czegoś nowego, ale jednocześnie optymalizację finansową. I za 430 artykułów zapłaciłem dokładnie 8 dolarów.
<laughs> Tak, chyba policzyli, że cały dzień korzystania z DeepSeeka kosztuje 2 dolary, a 15 dolarów kosztuje minimalna stawka godzinowa w Ameryce. Tyle kosztuje obecnie inteligencja. No tak, ten model dorównuje O1 i mogę to powiedzieć empirycznie, bo z niego korzystam. Zwłaszcza przy kodowaniu jest bardzo pomocny. Ten deep thinking jest też bardzo szybki, bo O1 potrafi bardzo długo myśleć, ten bardzo szybko generuje odpowiedź.
Polecamy, żebyście się zainteresowali tym modelem.
Tak.